Cześć, witam Was na naszym kanale. W ostatnim czasie odnawialne źródła energii stają się coraz bardziej popularnym rozwiązaniem nie tylko do centralnego ogrzewania, ale również w systemach podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Stosowanie technologii opartych na energii odnawialnej pozwala na znaczne ograniczenie emisji szkodliwych dla środowiska i zdrowia gazów oraz pyłów, a także na obniżenie kosztów związanych z użytkowaniem. Jakie urządzenia można wykorzystać do podgrzewania ciepłej wody? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Ciepła woda jest kluczowym elementem codziennego komfortu, niezależnie od tego, czy mieszkamy w domu, czy w mieszkaniu. Na rynku dostępnych jest wiele rozwiązań, które pozwalają na podgrzewanie wody, a wybór odpowiedniego systemu zależy od wielu czynników, takich jak dostępność mediów, czy też kosztów instalacji oraz eksploatacji. Obecnie najczęściej stosowanymi rozwiązaniami są pompy ciepła powietrze-woda z wbudowanym zasobnikiem, pompy ciepła powietrze-woda przy zastosowaniu zasobnika ciepłej wody użytkowej, kolektory słoneczne, układy hybrydowe z fotowoltaiką, hybrydowe kolektory P V T czy systemy hybrydowe na bazie kotłów kondensacyjnych. Zaletami stosowania odnawialnych źródeł energii do podgrzewania ciepłej wody użytkowej są przede wszystkim redukcja emisji szkodliwych gazów. Urządzenia O Z E są źródłami energii, które nie emitują szkodliwych dla zdrowia i środowiska substancji, co znacznie przyczynia się do zmniejszania śladu węglowego. Oszczędności. Choć początkowo instalacja urządzeń O Z E może wiązać się z dużymi kosztami, w długoterminowej perspektywie przynoszą one znaczne oszczędności na rachunkach za energię. Niezależność energetyczna. Korzystanie z O Z E pozwala na uniezależnienie się od dostawców energii i wahań cen na rynku paliw. Pompy ciepła z wbudowanym zasobnikiem to bardzo popularny w domach jednorodzinnych sposób na ciepłą wodę. Dzięki wysokiej wydajności i oszczędności urządzenia te zapewniają komfort, a przy tym obniżają koszty związane z ogrzewaniem wody. Zasobnik o pojemności na przykład trzystu litrów zapewnia duży zapas ciepłej wody, który jest dostępny w każdym momencie. Dzięki temu domownicy mogą korzystać z ciepłej wody bez obaw o jej braki, nawet gdy zapotrzebowanie jest wyższe, na przykład rano lub wieczorem, gdy wiele osób korzysta z łazienki. Na rynku urządzeń grzewczych dostępne są również pompy ciepła, które łączą funkcję ogrzewania pomieszczeń z przygotowaniem ciepłej wody użytkowej. Urządzenie pobiera energię z powietrza, następnie przekształca ją w ciepło, które ogrzewa zarówno dom, jak i wodę w zasobniku. W tym przypadku konieczne jest zamontowanie zasobnika ciepłej wody użytkowej dopasowanego do współpracy z pompami ciepła i posiadającego odpowiednie parametry techniczne, na przykład Termet Aqua. Kolektory słoneczne to jedna z najczęściej stosowanych technologii O Z E do podgrzewania wody użytkowej. Urządzenia te wykorzystują energię słoneczną do ogrzewania cieczy, najczęściej glikolu, która następnie przekazuje ciepło do zbiornika ciepłej wody użytkowej. Kolektory słoneczne działają najlepiej w okresie letnim, kiedy ilość promieniowania słonecznego jest największa, jednak nowoczesne systemy pozwalają na ich efektywne wykorzystanie także wiosną i jesienią.
Fotowoltaika, choć głównie kojarzona z produkcją energii elektrycznej, może być również wykorzystywana do podgrzewania wody. Instalacja paneli fotowoltaicznych pozwala na wytwarzanie prądu, który może zasilać grzałki elektryczne zamontowane w zasobniku ciepłej wody użytkowej. W tego typu systemie woda jest podgrzewana przez energię elektryczną wyprodukowaną przez panele, co zmniejsza lub całkowicie eliminuje potrzebę korzystania z tradycyjnej energii elektrycznej z sieci. Takie rozwiązanie jest szczególnie atrakcyjne w połączeniu z bateriami magazynującymi nadmiar energii, co pozwala na efektywne korzystanie z O Z E przez całą dobę. P V T to system, który łączy panel fotowoltaiczny z kolektorem słonecznym. Dzięki takiemu połączeniu zamiast dwóch osobnych instalacji, fotowoltaicznej do produkcji energii elektrycznej i kolektorów słonecznych do ogrzewania ciepłej wody, na dachu umieszczana jest jedna instalacja. Jest to możliwe, ponieważ panele fotowoltaiczne przetwarzają promieniowanie słoneczne na energię elektryczną, natomiast woda służąca do ich chłodzenia usuwa nadmiar ciepła i przekazuje je do instalacji ciepłej wody. Dzięki temu jedno urządzenie produkuje zarówno ciepło, jak i prąd. System hybrydowy do podgrzewania wody składa się z dwóch lub więcej źródeł energii, które współpracują ze sobą, zapewniając ciepłą wodę użytkową przez cały rok. Na przykład kolektory słoneczne mogą podgrzewać wodę w okresie letnim i w słoneczne dni, podczas gdy zimą lub w pochmurne dni, gdy dostęp do energii słonecznej jest ograniczony, system wykorzystuje inne źródło, na przykład kocioł gazowy. Takie połączenie źródeł energii pozwala na optymalne wykorzystanie zasobów i minimalizację kosztów. Podgrzewanie ciepłej wody użytkowej z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii to rozwiązanie, które łączy oszczędność, wygodę i troskę o środowisko. Wybór odpowiedniego systemu pozwala obniżyć koszty ogrzewania wody i zmniejszyć emisję C O dwa, jednocześnie zwiększając niezależność energetyczną naszego domu. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam lepiej zrozumieć dostępne możliwości i ich zalety. A jeśli macie pytania, zadajcie je w komentarzach. Do zobaczenia!